Nie wątpię, że w pojedynczych przypadkach taka pomyłka mogła mieć miejsce. Rudy pies niedużej budowy, z dłuższą sierścią, faktycznie może przy słabym świetle lub z dużej odległości przypominać chytrego lisa. Jednak nikt mi nie wmówi, że beżowy labrador o masywnej budowie czy podpalany owczarek niemiecki z ich charakterystycznymi sylwetkami i rozmiarami został wzięty za liska. To jest absurdalne i obraża inteligencję. Prawda jest o wiele bardziej złożona i, niestety, mroczniejsza. Myśliwy, widząc psa na polowaniu, często zaczyna się zastanawiać. Może to jest zdziczały pies, może on poluje na zwierzynę i robi szkody, a może po prostu sobie do niego strzelę, bo i tak dzisiaj nic innego nie ma do odstrzału. Niepohamowana chęć ustrzelenia czegokolwiek jest czasem tak dominująca, że w momencie podejmowania decyzji o strzale myśliwy zatraca racjonalność.